Witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Paweł Nowak i to już jest ten czas. Zapraszam Cię na krótki tutorial, w którym zobaczysz krok po kroku, co zrobić, aby uruchomić swoją sieć blogów w technologii MultiSite. No to do dzieła i zaczynamy. Dla celów instruktażowych i na potrzeby tego tutorialu użyję świeżej kopii WordPressa. Właśnie zainstalowałem nowego bloga i wykorzystam go po to, żebyś zobaczył, jak się uruchamia sieć. Ale oczywiście, jeżeli już prowadzisz dłuższy czas bloga, masz zgromadzone na nim dużo kontentu, dużo treści, wpisów i tak dalej, nie obejdzie się bez utworzenia kopii bazy danych. Tylko tak wspomnę, że możesz do tego użyć wtyczki o nazwie WordPress Database Manager, dodając ją po prostu z repozytorium WordPressa. Teraz należy zalogować się do serwera przez FTP. Ja tutaj używam FireFTP, dlatego że następną rzeczą, jaką zrobisz, to będzie wprowadzenie odpowiednich zmian w pliku config.php. Ale zanim to zrobisz, najlepiej skopiuj sobie je na serwer, skopiuj sobie je na komputer. W razie czego, gdyby coś poszło nie tak. Ok, jak już masz skopiowane te pliki dwa, teraz możesz wprowadzać do nich zmiany. Pierwszą rzeczą, jaką jest, to trzeba wprowadzić taki kod tutaj do tego pliku, który powie WordPressowi, żeby użył funkcji MultiSite. Teraz wracasz do kokpitu. Jak widzisz, w tym miejscu jeszcze nic nie ma, ale po tym jak już odświeżysz tą stronę, pojawi się tutaj coś takiego. Klikając to, przechodzisz do następnego okna. Jak widzisz, małe ostrzeżenia. Nie zostały wyłączone wtyczki. Zazwyczaj jest tak, że jak robisz jakieś większe zmiany, należy te wtyczki wyłączyć. Włączenie sieci może spowodować konflikt w niektórych wtyczkach, zazwyczaj w tych wtyczkach, które nie działają na multisite. Ale z doświadczenia wychodzi, że w większości wtyczek są kompatybilne z multisite'em. Natomiast to jest profilaktyczne i trzeba to zrobić. Akurat w tym przypadku jest to świeża kopia i nie mam tu innych wtyczek, tylko tą właśnie do backupów. Ok, i jeszcze raz przechodzimy do tej strony. Tutaj, jak widzisz, trzeba się zdecydować, którą chcesz wersję. Albo subdomeny, albo podkatalogi.
Teraz na początku zobaczysz, jak to zrobić z subdomenami, a w późniejszej części pokażę Ci, jak to zrobić w podkatalogu. Oczywiście małe i cenne uwagi. Ta uwaga dotyczy opcji dla podkatalogów. Tu wybierasz sobie jakąś nazwę dla swojej sieci. Tak? I oczywiście mail, na który zostanie wysłane powiadomienie o tym, że sieć została utworzona. Jak widzisz, pojawiło się ostrzeżenie. WordPress spróbował utworzyć nową subdomenę, ale niestety ta operacja się nie powiodła. A to dlatego, że na serwerze nie ma wildcardów. Oczywiście na ten moment możesz to pominąć, ten proces tworzenia wildcardów. Później zobaczysz, jak to zrobić. Ale jeżeli tego nie zrobisz, twoje witryny będą po prostu niedostępne. Ok, następną rzeczą jest utworzenie w katalogu, w którym, tak jak jest podane tutaj, WP Content katalogu blogs dir na serwerze. WP Content. Ja już tutaj mam utworzone. Wracamy z powrotem. Następną rzeczą jest dodanie do pliku wp-config tej regułki, którą tutaj WordPress podpowiedział nam. Oczywiście w to odpowiednie miejsce. Za tą regułką, co dodałeś wcześniej. Tak, to trzeba nadpisać. I teraz plik htaccess. Najlepiej by było tak, żebyś część z tego, co jest, zostawił, a skasował tylko to. I tak, żeby wyglądał zawartość tego pliku. No i na tym etapie to już jest wszystko. Teraz następną częścią, jaką trzeba zrobić, po prostu trzeba się wylogować i zalogować ponownie. Ok, sieć została włączona. Po czym to poznać? Nie ma wielkich zmian tak naprawdę. Jest tylko jedna mała zmiana. Jest dodatkowy element menu w tym górnym pasku. Jak widzisz, jest tutaj coś takiego jak administracja siecią. Twój blog znajduje się pod tym. Jak wejdziesz w administrację siecią tego kokpitu, pojawi się po prostu podobny jak do innych kokpitów kokpit administracyjny, z tym, że po tej lewej stronie będą troszeczkę inne zakładki. Są tu podobne elementy, takie jak wtyczki, motywy czy użytkownicy oraz aktualizacje i niektóre ustawienia. Od tego momentu możesz używać MultiSite'a zgodnie z jego przeznaczeniem. Nową witrynę możesz dodać po prostu wchodząc w tą zakładkę witryny i tutaj klikając dodać nową witrynę. Tak jak widzisz, ja tutaj wybrałem subdomeny i wystarczy, że w tym formularzu po prostu podasz nazwę nowej witryny w subdomenie.
I to wszystko. Tu jest jeszcze tytuł i oczywiście e-mail, na który zostanie wysłana informacja o tym, że została utworzona nowa sieć, nowa witryna w sieci. Tak. Odwiedzimy sobie ją i zobaczymy, jak to wygląda. Oczywiście, jeżeli nie utworzyłeś wildcardów, ta domena może nie działać, ale tu widzę, że działa, czyli prawdopodobnie jest wszystko ok. Na tym etapie to już wszystko. Teraz już od tego momentu możesz tworzyć nowe witryny, nowe blogi. Natomiast jest jeszcze ten jeden sposób, o którym mówiłem na początku, czyli witryny w podkatalogach. Jeżeli będziesz chciał to zrobić na tej samej instalacji, no bo jednak zdecydowałeś się, że chcesz podkatalogi. Nie chcesz subdomen i chcesz podkatalogi. Tak. Tak naprawdę nie musisz wprowadzać tych zmian od nowa. Nie musisz cofać tych zmian i wprowadzać tej modyfikacji od nowa, instalować sieci od nowa, dlatego że ona już została zainstalowana. Teraz wystarczy, że tak naprawdę przełączysz się na podkatalogi. Wystarczy, że zmienisz ten parametr z true na false, co pozwoli WordPressowi poddać Ci nieco inne zmiany. Zobacz, co się stanie. Zmieniając ten parametr z true na false, anulujesz instalację w subdomenach. To pozwoli tak jakby odblokować możliwość podkatalogów. Teraz jeżeli odświeżysz tą stronę, zostaną wprowadzone inne regułki. I tak samo jak wcześniej, te regułki należy nadpisać. Teraz wystarczy, że wejdziesz sobie w opcję dodawania nowej witryny i zobaczysz, że możliwość dodawania nowych witryn z subdomen na podkatalogi właśnie się zmieniła. I w ten właśnie sposób możesz sobie zamieniać tę opcję. Sieć już jest zainstalowana, a wystarczy, że będziesz sobie zmieniała tą opcję w config PHP, ten parametr na z true na false, z false na true, no i oczywiście plik htaccess, co spowoduje zmianę z opcji z sieci z subdomen na podkatalogi. Ok, to już wszystko w tym tutorialu. Mam nadzieję, że bardzo Ci on pomógł i przybliżył Ci on nieco temat multisite'a. Jeżeli spodobało Ci się to wideo, kliknij like, udostępnij je na swojej tablicy. Jeżeli masz jeszcze jakieś pytania, coś jest dla Ciebie niejasne, bo chcesz dodać coś od siebie, oczywiście zostaw to koniecznie pod wideo, zostaw swój komentarz pod wideo. Nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału, żeby dowiedzieć się pierwszy o następnych wideach. Pozdrawiam Cię serdecznie i do usłyszenia już niebawem. Hej!
In a Western town, a dead end world, the Eastern boys and Western girls. In a Western town, a dead end world, the Eastern boys and Western girls. In a Western town, a dead end world, the Eastern boys and Western girls. Ooh, Western town, a dead end world, Eastern boys, Western girls. West End girls. West End girls.